Kolegę, który 8 kilometrów dziennie wstaje rano, mieszka tam niedaleko lasu i 8 kilometrów robi piechotą i później mówi, mam piękny dzień, wspaniały, super i tak dalej. <laughs> I ja mówię, ja tak zacznę <laughs> próbować. I jak ja dzisiaj wstałem o 7, nie, bo przyjechałem się tym rowerem, ale później usiadłem na tej ławce i tak jak tu Ania mówiła, nagle te libido spada i nagle znowu, kurczę, jeszcze do tego Bielańskiego mam jechać. No i dzwonię do tego kumpla, mówię, ty, mówię, no wstałem rano, na trzo, mówię, słońce tego, przejechałem się na tym rowerze, a tu ten, on mówi, Wiesiek, ale to nie tak od razu wszystko, to ten. Ja mówię, to tak jak z tą akceptacją, bo ja 6 lat ze sobą zawsze rano rozmawiamy. I ten, ja dopiero po 6 latach gdzieś do mnie dochodzi to, po 6 latach niepicia i bycia na programie i pomagania innym, dochodzi do mnie to, że ja naprawdę mam wpływ, ale to jest tak, że jeśli tylko się pojawi ta myśl, ta zła, bo na przykład ja wstaję rano i najpierw czytam refleksję i już mi myśli uciekają. Ale czy tak, czy w szpitalu będzie kolejka, czy tamto mi załatwią, czy ja mam pojechać na ten narodowy rowerem, czy samochodem, ten parking jest daleko. I słuchajcie, i mnie już się wszystko kotłuje, bo ja dzisiaj cukru nie powinienem jeść, bo ja nie wiem, co ja mam zrobić, a czy mi dała, czy kupić jej kwiaty, to mi wczoraj dała prezent. Słuchajcie, i nagle jestem w czarnej dupie. Ta pralka normalnie, a ja to muszę momentalnie wyrzucić, nie? Momentalnie te wszystkie myśli. I mnie kiedyś taki kolega na tej grupie na Placu Grzybowskim, ja powiedziałem, że nie mam pieniędzy i tak jak tu Wojtek kiedyś mi kupił te Desmoxan i dlatego nie palę, trzeci rok idzie. Tak on mi kupił tą książkę Uczymy się, naucz się modlić, czy tam modlitwa tego takiego youtubera, tego księdza, tego taki wielki chłopisko. Nie pamiętam, jak się nazywa. Szustak, o. Tak. I słuchajcie, i on tam pisze w tej książce, żeby jak już tam pomedytuję, bo tam medytuję, jestem wdzięczny za to, że żyję, że mam zdrowy umysł i tak dalej, i tak dalej. I później nagle mówi tylko ty i on, on i ty, ty i on, żadnych innych myśli. I mnie się nieraz to udaje, dosłownie na sekundę, na 5. Nie myśleć nic, tylko on i ja, ja i on, on i ja, ja i on.
No i to wtedy to jest jakaś szansa i te myśli odchodzą, ale naprawdę to trzeba od razu w zarodku <laughs> to myśl, to co mnie rozwala, po prostu odrzucać, nie? I jest to naprawdę dla mnie no, jakieś takie novum, ale to naprawdę działa, nie? Nie jest to tak, że no wierzę, że jeśli ja przez 6 lat nie byłem w stanie, bo my taką wojnę toczyliśmy, bo on się nagrywał na tej mojej grupie i mówi, och, jest piękny dzień, super jest, fajnie jest, a ja się nagrywałem, a ja znowu się obudziłem i mam wszystko w dupie i wszystkich w dupie, no nie? I nie wiem, czy mam się powiesić, czy napić i tak dalej. Ale słuchajcie, ale on ma więcej teraz tam na TikToku tych oglądających niż ja na tym YouTubie, nie? I zobaczyłem, że ja też nie chcę słuchać tych właśnie, co jęczą, co narzekają, nie? Tylko lepiej mi jest posłuchać tych, co mówią, że jest fajnie, ale którzy mówią prawdę. Słuchajcie, prawdę, a nie, że jest fajny dzień, wszystko świeci i jest dobrze, nie? Tylko no, tak jak ja rozmawiam ze swoim sponsorem. Ja mówię, jak jest? On mówi, no wiesz, jest dobrze, lepiej niż być powinno, ale to nie znaczy, że życie jest łatwe, nie? Bo jak ja bym tu opowiedział, nie, czy o tym przyjacielu, co mówi, no to nie jeden z was by poszedł pić od razu, nie? Łącznie ze mną, bo jak ja bym miał takie problemy i po prostu takie sprawy. Ale on się skupia tylko na tej jednej chwili, na tym, co jest teraz, nie? Ja tu siedzę z wami, nikt mnie nie leje w mordę, ja nikogo nie muszę skopać. Jest fajna kawa, woda, ciepło, tego, przyjemnie i w tej sekundzie mogę być szczęśliwy. Ale jak mi ten łeb już wychodzi, już mi narzeczona napisze, o której będziesz w domu, bo tam pewnie po pralkę przyjadą, a ja pralkę mam w głowie i ten. No to ja już jestem chory, bo ja na 15 znowu na grupę muszę lecieć swoją terapeutyczną, no i ten. No i... Także to jest, no to jest po prostu tak, jak człowiek chce być bogaty, no to musi pracować, oszczędzać. Tak samo ja się chcę czuć dobrze, to muszę wszystko robić, żeby się dobrze czuć. Nie? A nie to, że to samo przyjdzie do mnie. To nie przyjdzie samo. Ja wiem, bo ja mam zdiagnozowaną przez lekarza psychiatrę depresję, a nie przez alkoholika drugiego, nie? Tylko przez lekarza psychiatrę i mam leki i mam grupy i no i wszystko, nie? Także cieszę się też, że ja tu dzisiaj trafiłem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja mam na imię.